Dzisiaj w odcinku Archiw porozmawiamy o zielonych humanoidalnych kosmitach, którzy bardziej kojarzeni są przez swoje pierdzenie. Czas na odcinek o Raxacoricofallapatorianach. Będę się starał unikać tej nazwy, chyba rozumiecie dlaczego. Częściej określa się ich nazwami ich rodzin. Najpopularniejsze rodziny to Slitheeni, ale poznaliśmy również Blatherinów. Tak więc zaczynajmy. Młode tej rasy wykluwały się z zielonych jaj z mackami. W wieku dwunastu lat przedstawiciele tej rasy byli wciąż uznawani za młodych i nie byli wyżsi niżeli ludzie w tym wieku. Byli oni szybkimi drapieżnikami, za pomocą węchu byli w stanie poznać rasę, wiek, płeć i emocjonalny stan swoich ofiar. Byli zrobieni w dużym procencie z wapnia. Byli zatem bardzo wrażliwi na kwas octowy. Był on również używany na ich własnej planecie jako kara śmierci. Kobiety tej rasy w sytuacji zagrożenia mogły wytworzyć w swojej buzi trujący dla ofiar gaz oraz wystrzelić w ich stronę pazur. Teraz skupmy się na samej rodzinie Slitheenów. Byli oni znani z kradzieży zaawansowanej technologii od innych ras. Byli jednak na pewno bardziej zaawansowani niż ludzie. Wynaleźli sposób podróży szybszy od światła. Potrafili zmodyfikować ziemską świnię do humanoidalnej formy. Posiadali również małe teleportery krótkiego zasięgu. Ich najpopularniejszymi narzędziami były opaski z polem kompresującym. Dzięki temu mogli lekko się skurczyć, aby zmieścić się w ludzkiej skórze. Technologia ta nie była doskonała i powodowała głośną wymianę gazów. Co zaskakujące, większość Raxacoricofallapatorianów była pokojowa. Uczyli swoje dzieci matematyki i poezji, byli również doskonałymi farmerami. Nienawidzili jednak kryminalistów i karali ich z największą surowością. Członkowie tej rasy nie myją zębów i nie przygotowują swojego jedzenia w specjalnie skomplikowany sposób. Bliźniaczą planetą Raxacoricofallapatoriusa jest Klom. Gdzieś daleko przed dwudziestym pierwszym wiekiem Slitheeni przejęli władzę na ich planecie i zniszczyli jej system ekonomiczny. Wtedy pozostali członkowie się wzburzyli i odbili władzę. Slitheeni zostali skazani za swoje wyczyny, ale większość ich uciekła. Byli ścigani przez Blatherinów i Dronów. W sto drugim roku Slitheeni wraz z innymi rasami obcych uczestniczyli w uwięzieniu jedenastego Doktora w Pandorice.
W marcu dwa tysiące szóstego roku Slitheeni przejęli brytyjski rząd. W celu ukrycia swojej obecności zesłali na Ziemię statek, który uderzył w Big Bena i spadł do wody. Była w nim zmyłka, czyli kosmiczna świnia. Chcieli oni wprowadzić Ziemię w nuklearną wojnę i sprzedać jej resztki na czarnym rynku. Zostali powstrzymani przez ekipę dziewiątego doktora. Teraz uwaga, trudne imię, Blon, Fel, Foch, Passemer, Day, Slitheen przeżyła i we wrześniu dwa tysiące szóstego roku postanowiła po raz kolejny zaatakować Ziemię. Została burmistrzem Cardiff i chciała doprowadzić do wysadzenia reaktora elektrowni atomowej. Wybuch pozwoliłby jej uciec z tej planety. Kiedy dziewiąty doktor pokrzyżował jej plany, próbowała użyć TARDISa i mocy szczeliny w czasie, aby wysadzić Ziemię i uciec. Została po raz kolejny powstrzymana przez doktora, który z pomocą TARDIS zmienił ją z powrotem w jajo, jakby jeszcze nigdy się nie urodziła. W okolicach marca dwa tysiące siódmego kolejny przedstawiciel tej rodziny chciał w ramach zemsty zniszczyć Ziemię. Przejął firmę Coldfire Construction, która budowała szkoły na całym świecie. Z ich pomocą chciał zabrać energię Słońcu, sprzedać ją, a następnie podbić Raxacoricofallapatoriusa. Został powstrzymany przez ekipę Sary Jane. Okazało się, że syn jednego ze Slitheenów przetrwał i w dwa tysiące ósmym roku zebrał dwóch innych Slitheenów w celu zemsty. Zostali oni zwerbowani przez Psylocke'a. Stworzyli wzmacniacz telekinezy, który Psylocke następnie chciał wykorzystać do zderzenia Księżyca z Ziemią. Slitheeni pożyczyli Sarze Jane swój teleport, aby ta mogła wrócić na strych i powstrzymać Psylocke'a. W dwa tysiące dziewiątym roku pewien członek rodziny Slitheenów przebrany za człowieka próbował ukraść K dziewięć. Tego samego roku dwóch kolejnych Slitheenów próbowało zderzyć Ziemię z wielkim diamentem. Zostali powstrzymani przez rodzinę Blatherinów. Ci, udając tych dobrych, podarowali ludzkości w dobrej wierze roślinę, która miała zakończyć problem głodu na świecie. Roślina ta okazała się oszustwem i tak naprawdę miała rozmnażać się bez końca i otruwać ludzi. Kwiat ten był jednak wrażliwy na dźwięk o określonej częstotliwości. W ten sposób zginął sam kwiat, jak i Blatherini, gdyż mieli oni go pełno w swoich brzuchach. We wrześniu dwa tysiące dziewiątego roku Slitheen próbował zabić Sarah Jane za pomocą bomby, która jednak została deaktywowana przez K dziewięć. Slitheena zabił Clyde za pomocą octu. W dwa tysiące dwunastym roku Henry Van Staten posiadał w swoim muzeum rękę Slitheena. Slitheeni byli również na Transalo, gdy tej planety strzegł jedenasty doktor. Nieznana jest data tego wydarzenia. Zostali oni zabici albo wycofali się, gdy Dalekom udało się przebić przez pole siłowe. W alternatywnym świecie stworzonym przez Trickstera, gdzie Sarah Jane zginęła, a Andrea Yates przeżyła, Slitheeni, których Sarah pokonała, nigdy nie przybyli na Ziemię.
To koniec historii Raxacoricofallapatorianów. Slithini przewijali się gdzieś w tle praktycznie aż do połowy runu dwunastego Doktora. Jednakże po serii pierwszej Doktora nie mieli w tym serialu już większej roli. Byli oni raczej wrogami bardziej kojarzonymi z przygodami Sary Jane, gdyż tam pojawiali się regularnie. Jak podobał się wam odcinek? Napiszcie koniecznie, czy chcielibyście powrotu Slithinów do serialu. Myślę, że dałoby się obecnie odświeżyć ich wygląd i przedstawić z nimi jakiś ciekawy koncept. To by było na tyle. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.